Kłaniam się Państwu nisko. Dziś w porannej rozmowie gościem moim jest posłanka Lewicy Katarzyna Ueberhan, poznańska posłanka Lewicy. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I pani poseł, ja naprawdę, ale nie mogę się powstrzymać przed pytaniem z kategorii hobby. Zapytam o wędkarstwo. Czy ktoś w pani rodzinie, może pani sama wędkuje?
Ja nie, ale mój tato wędkuje i jakby od dziecka na te ryby mnie zabierał.
No to mamy problem, bo pani niedawna jeszcze koleżanka partyjna, europosłanka Sylwia Spurek, domaga się wprowadzania za 2 lata całkowitego zakazu wędkowania i polowań. No i to wędkowanie, to co pani powie ojcu w tym momencie? Tutaj dawna koleżanka, bardzo radykalny postulat. Popiera pani takie rozwiązania?
No, jakby rozumiem motywację europosłanki Sylwii Spurek. Jest weganką, walczy o prawa zwierząt i jakby nie robi różnicy, czy to puchate, włochate, czy to ryba. Wszystko zwierzaki czujące, więc jakby rozumiem jej motywację i skąd się to bierze. Ale no nie przesądzałabym, jakby nie zabraniałabym wędkarstwa i myślę, że jeszcze nie wiem, czy kiedykolwiek będzie ten moment, ale na pewno jeszcze to nie ten moment.
Czy...
A wracając do mojego taty, no tato łowi i wypuszcza z powrotem te ryby, także myślę, że to jest kwestia też techniki.
No więc właśnie, w czym jest problem? Bo może tutaj posłanka Spurek...
Tato mi kiedyś tłumaczył, że po prostu trzeba dobierać tak haczyki, żeby tej rybie krzywdy nie zrobić. I myślę, że jest sposób na to, żeby wędkarstwo pozostało hobby, a nie szkodziło zwierzakom i rybom.
No tak sobie pomyślałem, jeżeli w Polskim Związku Wędkarskim jest zrzeszonych ponad oficjalnie 600 tysięcy osób, do tego są ludzie, którzy nigdy nie mieli legitymacji, bo to też trzeba spełnić pewne wymagania tych osób jest.
Mój tato ma.
No to jest jeden z tych 600 tysięcy.
<laughs> Opłacała.
Jest co najmniej 2 miliony wędkarzy w Polsce.
Mhm. Mhm.
Potężny elektorat. Nie wyobrażam sobie, żeby Lewica teraz stanęła i powiedziała tak, razem z Sylwią Spurek popieramy ten zakaz.
Nie wiem, czy to jest kwestia elektoratu. No to kwestia po prostu uszanowania czyjegoś, czyichś zainteresowań, stylu życia.
Czyli no właśnie, ja rozmawiałem nieraz z europosłanką Sylwią Spurek o innych jej postulatach z Piątki dla Zwierząt i mówiłem, że dla mnie jest to taki przejaw totalitarystycznego myślenia, przynajmniej w sensie, że tak daleko idących zakazów. No i pytanie jest takie, czy w ogóle powinno się wprowadzać tego typu rzeczy, no bo to uderza w tak szerokie masy społeczne. Niektóre z tych postulatów dotyczą rzeczy, które są wielowiekowe, 10, 11 wieków, od kiedy człowiek wędkuje, no chociażby się tego wędkarstwa uczepię.
No tak, no to, <laughs> od czasów, no tak, dlatego przeżyliśmy, tak, jako gatunek, bo jedliśmy inne zwierzęta, nie tylko zbieractwo, ale też łowiectwo i wędkarstwo, więc jakby, ale to znaczy rozwijamy się jako ludzie, rozwijamy się jako społeczeństwo i obecnie już, no przynajmniej na pewno w krajach Europy, no nie musimy polować ani łowić, żeby przeżyć, więc jakby jesteśmy w innym punkcie tej naszej rzeczywistości.
To Sylwia Spurek proponuje nam wymarcie.
I możliwe, że dojdziemy do takiego punktu w swoim ewolucji jako ludzie, że nie będzie, ja jestem optymistką i taką idealistką czasami i myślę, że możemy dojść do takiego punktu, gdzie nie będziemy już zabijać innych stworzeń.
Naprawdę?
Sama, szczerze mówiąc, sama staram się nie. Nawet mówię, jeżeli mówimy o owadach, czy... <laughs> Powiem szczerze, boję się pająków, ale jak znajdę takiego, to nie zabijam, tylko wypuszczam na <laughs> zewnątrz.
To ma pani więcej litości niż ja w takim razie. Pytam o to dlatego, że czy takie propozycje w ogóle mogłyby się pojawić w programie Nowej Lewicy, który prezentujecie 9 października, bo to jest taki dzień, kiedy się teoretycznie kongres taki oficjalny, ale też zapowiedź prezentacji programu.
Tak, no w tej chwili jakby jeszcze pracujemy nad tym programem, bo stworzyliśmy podstawowe założenia, takie 5 filarów naszego programu, ale staramy się tak, jak to już ktoś powiedział ładnie, po biedroniowemu,
Ja to powiedziałem.
<laughs> no to może pan właśnie, wypracowujemy ten program na spotkaniach z ludźmi i oczywiście mamy tam Rzecznika Praw Zwierząt, jeżeli chodzi o takie rozwiązania właśnie.
Ale takich radykalnych, daleko idących rozwiązań, które w ogóle jakby dekretują pewne rzeczy tak radykalnie, nie macie takich zamiarów?
Znaczy tak daleko, tak szczegółowo i daleko nie, ale myślę, że Rzecznik Praw Zwierząt jest potrzebny i wtedy możemy pracować dalej i zastanawiać się, jak tutaj ten dobrostan zwierząt poprawiać.
Prawa zwierząt powinny być zapisane w Konstytucji. To tak jeszcze nawiążę do Sylwii Spurek, jednej z jej piątkowych propozycji.
To jest, powiem szczerze, ciekawa propozycja, ale jako osoba z lewicy i też jako będąc jakby członkinią formacji, która tą konstytucję wprowadzała i mając byłego prezydenta, który tą konstytucję podpisał, jesteśmy jako lewica bardzo do obecnej konstytucji przywiązani. I powiem szczerze, nie zmienialibyśmy tej konstytucji w tej chwili.
Czyli ani przecinka byście nie zmieniali. Nawet z Donaldem Tuskiem, który chciałby zapisania tam tych zapisów wzmacniających.
W tej chwili znaczy Donald Tusk chce ją zmieniać z Prawem i Sprawiedliwością i to jest w ogóle też dla nas ciekawe, że z jednej strony nie chcą wspólnie głosować z Prawem i Sprawiedliwością za pieniędzmi dla Polek i Polaków, dla Europejskim Funduszem Odbudowy. To była zdrada, a nagle zmiana konstytucji jest okej. No i ja tego tak nie widzę. I właśnie
Czyli wy nie poprzecie tej poprawki, żeby te 2/3 wprowadzić głosujących w sprawie wypowiedzenia traktatów międzynarodowych.
to znaczy na pewno nie będziemy teraz, to nie o to chodzi, chodzi o to, że nie będziemy teraz zmieniać konstytucji, nie chcemy jej zmieniać z prawicą, która i tak mierzy się z zarzutami łamania tej konstytucji. No więc jakby nie można z podpalaczami gasić pożarów.
To wracam do waszego programu, no i do tego, co chcecie zaprezentować. No i to, co pani powiedziała. Jeździcie po kraju, zachęcacie, żeby ludzie przedstawiali swoje propozycje. Można się zgłaszać do biur poselskich.
Zbieramy, tak.
No jest to takie biedroniowe. To było moje pierwsze skojarzenie tak naprawdę. Jest troszeczkę...
Ale myślę, że to jest dobre, to znaczy
A ja mam wrażenie, że trochę pod publiczkę, bo z tym programem jednak powinno się pójść, bo
To znaczy, my, jak powiedziałam, mamy 5 podstawowych filarów, mamy wizję, mamy to, co nas łączy, bo też musimy pamiętać, że jednak Wiosna i Sojusz Lewicy Demokratycznej to partie z bardzo różną historią, bo jedna długa, druga krótka,
jedna z balastem, druga z mniejszym.
z bardzo różnymi doświadczeniami i też pokoleniowo różna. Mamy różne spojrzenia na wiele spraw, ale mamy też coś, co nas łączy, łączą nas wartości.
Mhm.
I właśnie w oparciu o te wartości, te wartości są punktem wyjścia dla programu. I wokół tych wartości jakby nadbudowujemy postulaty programowe.
Jest 5 takich założeń. Wy je prezentowaliście też w weekend, tak hasłowo tylko.
Tak. Hasłowo to, tak jak już mówiłam, to Zielona Polska, to troskliwa Polska, to Polska współpracy, Polska w Unii, Europejska Polska i piąte...
<laughs> Będę musiał pani pomóc w takim razie.
<laughs> Ja sobie zaraz sobie mam się Polska szacunku.
<laughs> Polska szacunku. Pani poseł, mam to na podorędziu, ale ja w takim razie na konkretach, bo to bardzo ładne hasła, no ale przełóżmy to do jakiejś sytuacji takiej namacalnej, konkretnej, tak jak teraz.
O właśnie, o właśnie. Tak, ma pan to wypisane.
Turów i decyzja TSUE, właściwie jednej sędziny, pani de la Puerty, w sprawie natychmiastowego nakazu wstrzymania wydobycia węgla w kopalni Turów. No i teraz mamy tak, mamy Polskę zieloną, czyli jak rozumiem tutaj popieramy to, ale mamy też Polskę troskliwą. Co z tymi ludźmi, którzy 7 tysięcy zatrudnionych w tej kopalni, którzy z dnia na dzień tracą na przykład pracę? Co z mieszkańcami, którym grozi odłączenie od bieżącej wody do ogrzewania? Jak to pogodzić ze sobą?
To znaczy też często jakby wrzuca się do jednego worka różne, że tak powiem, partie po tej lewej stronie i wiem, że partia Zieloni na przykład postulują natychmiastowe zamknięcie tej kopalni.
Ona nie jest z wami w aliansie politycznym.
To jest jakby ten sam system wartości, ale jesteśmy jakby w innych miejscach w tej chwili na scenie politycznej, a my o to...
Ten sam system wartości, ale jakie wnioski?
Ale wnioski inne. To znaczy w ogóle tutaj przecież od samego początku nie było jakby żądania natychmiastowego zamknięcia na początku tej kopalni i my też byliśmy od tego jak najdalsi, ponieważ właśnie po pierwsze miejsca pracy dla tych ludzi, po drugie bezpieczeństwo energetyczne Polski, bo pamiętajmy, że to jest elektrownia, która wytwarza 7-8% zapotrzebowania kraju, całego kraju, zapotrzebowania na prąd.
Całego kraju. Czy można to tak wyłączyć jedną decyzją właśnie?
I wtedy ktoś by musiał przecież ten prąd dostarczyć. My z dnia na dzień nie wyprodukujemy go nigdzie indziej. No ale
Czy ja mam rozumieć, że wam się ten wyrok nie podoba w takim razie?
przede wszystkim ochrona też tych miejsc pracy. No, jesteśmy jako lewica po stronie pracowników i chcemy, by te osoby zostały zabezpieczone.
Mhm. Czy w tym wypadku Polska troskliwa jest na pierwszym miejscu przed Polską Zieloną?
A tutaj myślę, że Polska troskliwa jest na pierwszym miejscu, ale musimy pamiętać, że ten problem należało rozwiązać wcześniej. Bo tutaj to, co my mamy do zarzucenia, to jest to, że bo ja też Cały czas słyszymy ze strony prawej strony sceny politycznej, że były rozmowy, że rozmawiają, ale efekty są żadne. To znaczy, że te rozmowy nie były skuteczne. I tutaj jest zarzut, że należało, zresztą nie było, na początkowej fazie nie było mowy o zamknięciu kopalni, ale o eliminacji szkodliwych skutków jej funkcjonowania.
Natomiast w momencie, kiedy ta decyzja została wydana, powołuje się na profesora Marcina Wiącka, rzecznika praw obywatelskich, który po pierwsze mówi, że to natychmiastowe zamknięcie z dnia na dzień, ta decyzja jest daleko odbiega od zasady proporcjonalności w tym wyroku, który zastosowała sędzia i przede wszystkim zwraca uwagę na to ogromne niebezpieczeństwo dla ludzi, którzy tam mieszkają na tym terenie, więc
Tego nie zrobiono. No, dla ludzi, ale też technologicznie, technicznie zamykanie takich kopalni, nie, ale też nie odbywa się to nigdy z dnia na dzień.
ich już się nie otworzy tak naprawdę.
To też ze względu też właśnie, jeżeli chodzi o tą Polskę zieloną, ale troskliwą, też troskę o nasze wspólne dobro, dobro ludzi, ale też ochronę środowiska.
Mhm.
Takie duże kopalnie nigdy nie są zamykane jednym pstryknięciem.
Tym bardziej, że wokół tych kopalni jest kilkadziesiąt. Widziała pani te mapy, prawda?
To się zawsze dzieje etapami. Inaczej możemy też doprowadzić do kolejnej, innej katastrofy tak naprawdę ekologicznej, więc nie możemy, tutaj do tego trzeba naprawdę podejść rozsądnie. Myślę, że te rozmowy ze stroną czeską muszą dziać się dalej. I nasza, ja myślę, że
Ale kary mają natychmiastową egzekucję.
tak, ale uważam, że trzeba próbować. To jest duże nieszczęście, że ta kara została nałożona. To jest 2 300 000 dziennie. To jest w złotówkach, tak?
W złotówkach.
Bo ja już to przeliczyłam mniej więcej po 2 miliony 300.
Po dzisiejszym kursie. Ciekawe, kto zresztą ten kurs przeliczy.
Także to są pieniądze, za które to jest 8 karetek pogotowia dziennie na przykład.
To jest najwyższa kara w historii Unii.
Więc my sobie nie możemy pozwolić. Ja słyszę tak, że my jesteśmy mocną gospodarką, mocniejszą od czeskiej, ale nie możemy sobie pozwolić na takie straty.
Tylko czemu tamtejsze kopalnie albo niemieckie nie są karane, które równie kopcą, równie dymią, równie zatruwają.
To znaczy tutaj nie chodziło o dymienie i kopcenie, tutaj chodziło o obniżenie się poziomu wód gruntowych i to, że nie zostało to zabezpieczone. Czesi byli gotowi do współpracy z tego, co wiemy.
No i mają wybory i podobno też inne.
Miał być teraz, ale to nie jest problem z dzisiaj, z wczoraj czy z tego roku.
Mhm. Pani poseł, wróćmy do lewicy, bo ten czas nam się bardzo skurczył. Chciałbym zapytać o taką tezę, którą stawia Rafał Woś, publicysta, który znany jest z tego, że takie polityczne serce ma po lewej stronie, nie tylko to anatomiczne. I on mówi o tym, że tak naprawdę nie ma lewicy, bo nie da się uciągnąć wózka, jeżeli różne siły w różną stronę ciągną. Jego zdaniem i Wiosna, i SLD nie są w stanie się tak naprawdę ze sobą porozumieć, bo nawet widać to w czasie głosowań. Przywoływał kwestię niedawnego głosowania w sprawie zaostrzenia przepisów dotyczących handlu w niedzielę i lewica była podzielona. I on mówi, że to, co miało łączyć lewicę, czyli na przykład wartości światopoglądowe, no, te dotyczące kwestii, no, ogólnie lewicowo rozumianych praw człowieka, to jest za mało, bo to też jest coś, co jest ruchome. I teza Rafała Wosia jest taka, że ten projekt nie wypali.
Prawa człowieka to nie jest jedyna z tych wartości, która nas łączy. Łączą nas takie wartości też jak demokratyczne państwo prawne, takie jak Polska Europejska właśnie. Zależy nam na Polsce silnej, Polsce w Unii Europejskiej, ale też silnej Unii Europejskiej.
Mhm.
I te wartości są bezsprzecznie nam wspólne.
No tak, ale potem są konkretne głosowania i się rozjeżdżacie.
Też jeżeli chodzi o ochrona praw pracowniczych, o tym też już mówiłam, także czy ochrona środowiska. I ja bym się nie zgodziła, że tej lewicy nie ma. Po prostu ta lewica jest różnorodna i w tej różnorodności siła. Ja uważam, że idąc też trzema partiami, trzema naprawdę różnymi partiami na jednej liście, ale partiami lewicowymi w wyborach, to pokazaliśmy.
Partie Razem to już w ogóle zupełnie osobna historia, jeśli chodzi o poglądy.
Tak, bo to jest nadal cały czas osobna partia, jesteśmy w jednym klubie, ale dalej znowu łączą nas wspólne wartości. I wybory to pokazały, że tak, że ta oferta musi być różnorodna, ta lewica jest różnorodna, bo jest od bardziej w lewo do bliżej środka, ale to nadal jest lewica.
Nie boi pani się takich podziałów wewnętrznych, które mają miejsce od czasu tego słynnego puczu, który Włodzimierz Czarzasty spacyfikował, zawieszając część posłów. Część nie jest nadal odwieszona.
To znaczy, w sumie trudno mi się odnieść do podziałów wewnętrznych, dlatego że w pracy parlamentarnej tych podziałów nie ma. Mamy swoje tematy, mamy swoje projekty i nad nimi współpracujemy, pracujemy w komisjach i to jest bez znaczenia, z jakiej jesteśmy frakcji i czy jesteśmy nawet w którejś z partii, czy jesteśmy, czy nie. W klubie jesteśmy wszyscy tak samo równo traktowani i tak samo równo pracujemy.
Jesteście i na tym kongresie będzie także grupa zawieszonych? Będą wszyscy, którzy do tej pory tworzą klub Lewicy.
Trudno mi powiedzieć, jak to będzie z osobami zawieszonymi. Pewnie mogą być jako goście bez prawa głosu i startowania.
O, to już na starcie trochę średnio wygląda, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ale no zobaczymy, to jeszcze chwilę czasu, może będą odwieszeni do tego czasu. Zobaczymy.
Zobaczymy, jak w praktyce wyjdzie posłanka Lewicy Katarzyna Ueberhan, gość porannej rozmowy Radia Poznań.
Dziękuję. Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu za rozmowę.
Dobrego dnia.